Cześć, zbliża się tłusty czwartek, więc przygotujemy prawdziwe hiszpańskie churros. A więc jedziemy. Słuchajcie, pierwsze co musimy zrobić, to parzone ciasto. Do garnka wlewam wodę, dodaję masło, cukier i cukier waniliowy. I to wszystko musimy zagotować. A na tą wycieczkę po hiszpańskich smakach zabieramy Was razem z portalem, czy z wyszukiwarką wczasów wakacje.pl. Link znajdziecie w opisie filmu. Gdy wszystko w garnku już zacznie się, wiecie, gotować, buzować, wsypujemy mąkę. I pamiętajmy, cały czas mieszamy, ciasto musi się zrobić jednolite i pięknie odchodzić od łyżki i od ścianek garnka. No i do przestygniętego ciasta dodajemy jajka i ponownie bardzo dobrze wyrabiamy. Wyrobione ciasto przekładam do rękawa cukierniczego. Podzielę na dwie części. Ja od razu nie będę wyciskał tego na olej, tylko na deskę wyłożoną papierem, dlatego że wtedy wiem, że mam kontrolę nad moimi churrosami. Pierwszą porcję możemy smażyć. Temperatura oleju 175 stopni. Widzicie, jakie to proste? Nie trzeba wyciskać rękawem bezpośrednio do patelni. One muszą być delikatnie złociste. I wykładam na ręcznik kuchenny, taki papierowy, żeby pozbyć się nadmiaru tłuszczu. I kładę kolejną porcję. Te pierwsze, jeszcze ciepłe, obtaczam w cukrze połączonym z cynamonem. Spójrzcie, coś takiego. Druga porcja również gotowa. Teraz zrobimy polewę czekoladową. Do garnka wlewam śmietankę, to jest 30, i dodaję czekoladę. Płynną czekoladę przelewam do miseczki. Spójrzcie. A jak Wam się przepis podobał, zostawcie mi serduszko i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeśli marzycie o prawdziwych hiszpańskich churros, polecam Słoneczną Hiszpanię z wakacje.pl. Link do ich oferty zostawiam Wam w komentarzu.